Dzisiaj nie o samej Hondzie, a o, o tym, bo nie zawsze udaje się policzyć G L C nowe w kupecie i w suwie za okolice dwa tysiące czterysta złotych netto miesięcznie z serwisem i ubezpieczeniem w racie. Wpłata około dwa tysiące złotych netto, więc myślę, że będzie to rynkowa sieczka. Tak przewiduję przynajmniej. Co wy na to? Kto się pisze na takie zestawienie? Dwa, cztery, od dwóch tysięcy czterystu złotych przy wpłacie dwóch tysięcy netto w okolicach, bo to wszystko jest naliczone właśnie od samego rana. Walczymy i tak naprawdę no tutaj coś się udaje fajnego, yy, wskazać. No ale tak, to będzie dwa lub trzy lata. Szczegóły zdradzimy na platformie, ale już zapowiadam, że, że te dwa tysiące czterysta można sobie szykować miesięcznie za G L C dwusetkę albo może i dwieście dwadzieścia w dieslu.